Siemanko, no i co my tutaj dzisiaj mamy? Ano mamy rawewkę, e, rav czwóreczkę, to jest hybrydka, dwa cztery silniczek, e, ładne, świeże autko. Coś Wam na szybko pokażę, bo w gruncie rzeczy dość często robimy już te auta, e, ale mimo wszystko e, jest to auto, które nie wrzucałem jeszcze na e, żadne Facebooki czy coś tego typu. Dobra, to może na szybko sobie przejdziemy do środeczka. Spójrzcie sobie, mamy przełączniczek. Tak, cyk, załączamy sobie autko. Przełączniczek już się podświetla, możemy odpalić. I instalacja już sobie pracuje na wolnych obrotach. W każdej chwili możemy ją włączyć, wyłączyć, wszystko się dzieje bezproblemowo. No ale co, przełącznik to jedno, lećmy sobie dalej. Tu mamy silniczek. Spójrzcie. Ładnie nam, myślę, że to wyszło, jest to ładnie, schludnie poukładane, ale co najważniejsze, auto prawidłowo działa, nie czuć przełączania, pracuje równo, więc o to chyba w tym chodziło, no nie? Co Wam jeszcze mogę po- pokazać, jeżeli chodzi o to autko? Na pewno wlewik, zbiorniczek, mamy tutaj pięćdziesiąt sześć litrów, udało nam się zatankować jakieś czterdzieści siedem litrów do auta. Zbiorniczek mamy w kole zapasowym, tutaj wlewik jest umiejscowiony. Jeżeli chodzi o koło zapasowe, a właściwie wnękę, ładnie nam się to wszystko spasowało na płasko. Jak chcecie wycenę, kieruję Was wszystkich na Gazeo. Tam możecie uzyskać niezbędne informacje dotyczące instalacji do Waszego auta.